No tu jest nerwowo, nie? Rabują? Nie. Pyłek jest? Jest. Leczone sznurkiem od snopowiązałki od wiosny do jesieni? Nie. Tym? Też nie. dwadzieścia jeden dni po takim przymrozku od dwóch do czternastu stopni można przeprowadzić, jest krótki okres bezczerwiowy, można przeprowadzić zabieg na tak zwany pył. Bardzo skuteczny. Ten zabieg, ten zabieg umożliwia dotrwanie rodziny w sezonie, gdzie wystarczają tylko metody biotechniczne, czyli regularne wycinanie ramki pracy i tworzenie młodych rodzin z jednej ramki czerwiu krytego. Ja to szczegółowo ją omówiłem na poprzednim filmie. Dotrwanie do końca sierpnia, tak jak u mnie, gdzie jeżeli bym nie przerzucał <clears throat> na yy, nie powodował okresu bezczerwiowego, bo to bardzo dobrą metodą jest podziel i, za, i, i wylecz według doktora Liebiga, yy, bądź metoda w czterech krokach, czyli znowu wracamy do tego żółtego feature'a. Zobaczmy tutaj. No co? No, rabują się, nie? Obce wlatują. No, jasne. W chorej wyobraźni. Okej. Tu jeszcze wkładka tej, co poprzednio pokazałem. Tu jest yy, trochę pyłku. Yy, dwa rozy. O, tutaj chyba jedna. Gdzie mój paluch? Yy, I tu chyba będzie, no.